No słuchajcie, wiele awarii już mieliśmy, ale teraz to jest katastrofa.
<laughs> Zakopaliśmy się na amen i nie wiem, jak stąd wyjedziemy, no ale mamy nadzieję, że się uda.
Dawaj, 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 dawaj. Wyglądasz na przestraszonego.
Bo kurczę, chyba nie wyjedziemy stąd. No zobaczcie, jak to wygląda. Jest generalnie słabo. Już wam tłumaczę, jak to się wszystko <laughs> wydarzyło. Jak widzicie, jesteśmy zakopani dość konkretnie i czekamy właśnie na pomoc, która nadjeżdża. No i mamy nadzieję, że uda się. Wczoraj walczyliśmy do 22. Nie miałem siły już wyciągać jeszcze statywu i nagrywać tego wszystkiego, bo zawsze to dla nas każda awaria sporo stresu, ale dzisiaj już na luzie, zjedliśmy śniadanko. Wiemy, że jesteśmy w czarnej dupie i nic się nie uda zrobić, także mam trochę czasu, żeby jeszcze pokombinować. A więc wpadliśmy na świetny pomysł, żeby sobie stanąć tu. I jeszcze może by było to wszystko do zrobienia, gdyby nie fakt, że wydawało mi się, że dam radę wykręcić na tym małym placyku. A nie dałem rady wykręcić. Tu się rozpędziliśmy i widać po śladach, że daliśmy radę, ale ledwo, ledwo i mogłem <laughs> generalnie zostać tutaj po prostu i poczekać. Ale wpadłem na pomysł, że wykręcę. No i to wykręcanie nie było zbyt dobre, ponieważ zacząłem zjeżdżać w dół, no i myślałem, że zjadę, wypoziomuję Ducatosa, w sensie jakoś tak go ustawię, żeby pojechać do tyłu i ugrzęźliśmy po prostu na amen. Już kombinowaliśmy jak konie pod górę, ale niestety nic z tego nie wyszło. No i na początku utknęliśmy tak, że <laughs> mieliśmy tutaj po prostu gigantyczną dziurę na przednim kole, czyli przednie koło zakopało się już tak na maksa. No i udało się z tego wyjechać, no ale przejechaliśmy kilka metrów do przodu i ugrzęźliśmy. Także szału nie ma. Spróbuję jeszcze podkopać przednie koło, może uda się cofnąć do tyłu jeszcze raz. No i wtedy nasz zbawca Alex przyjeżdża i pomoże nam wyciągnąć Ducatosa. On ma chyba Range Rovera 4x4, więc to nasza jedyna szansa na dziś. Jeżeli to się nie uda, no to wtedy musimy na wieś gdzieś szukać traktora. Ale okolica przepiękna. Okazuje się, że jest to plaża nudystów. Także zobaczcie, jak to wygląda pięknie.
Generalnie z takich pomysłów typu 50-50, że albo przyjedziemy, albo nie przyjedziemy, to raczej się nie kusiliśmy na takie przygody. Ale stwierdziliśmy, że mamy łopatę, mamy trapy, więc jak się zakopiemy, to spróbujemy się wydostać. Ale to jednak jest trudniejsze niż <laughs> myślałem. Jednak faktycznie 4x4 by się nam przydało. Bo okolica sama w sobie jest przepiękna. I być tutaj totalnie samemu, no to by było marzenie.
Daj, daj,
Już dałem.
Paweł gotowy? Gotowy?
Gotowy, no.
Wsteczny wrzuć.
Mam rzucony.
No to jedziecie.
Jestem na luzie, no.
Jedź. Dawaj, dawaj. Oj, kopiesz się, Aleks. Możesz dać trochę od siebie?
Mogę, no.
No to jedziecie razem, jeszcze raz. O, jedź, jedź, Aleks. Ciągnij, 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 ciągnij.
Ale pięknie.
Dobra, dobra, dawaj, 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 dawaj. Jedź, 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 jedź. Stop! I tyle.
Ja pierdziule!
Tylko jeszcze musisz wykręcić jakoś. To pewnie tu.
Na luziku. Ducatos uratowany. Naprawdę mamy szczęście do dobrych ludzi. Alex przyjechał wraz z rodzinką na akcję ratunkową i jak widać radość udzieliła się wszystkim. Możemy jechać dalej. Sardynia po sezonie jest wręcz stworzona pod vanlife. Przepiękne widoki, zero ludzi, mnóstwo spotów na kajta i surfa, no i do tego kilometry niekończących się plaż.
Dzisiaj kończymy tego vloga, jak rasowi influencerzy. Mamy na naszych mikrofonach coś, co się nazywa w świecie filmowym Dead Cat. Nie wiem w sumie dlaczego.
Ja wiem dlaczego, bo to rzeczywiście wygląda, jakby był taki mini dead cat. <laughs> Taki puszek.
Dzisiaj mamy naprawdę wietrzny dzień, więc mamy nadzieję, że w końcu nie będzie szumów, tak jak było na początku odcinku, ponieważ no właśnie nie założyłem tego i w ogóle nie włączyłem mikrofonu, bo byliśmy tacy zestresowani, że generalnie <laughs> o wszystkim zapomniałem, także trochę szumu było od wiatru. No ale cieszymy się, że nasza przygoda zakończyła się dobrze, że Alex po nas przyjechał, więc jesteśmy mu naprawdę bardzo wdzięczni, bo jechał aż 2 godziny do nas. No i następnym razem, jak droga będzie 50-50, to raczej zdecydujemy się zostać przed wjazdem, <laughs> a nie wjeżdżać na sam koniec.
Ta miejscówka na pewno nie trafi do przewodnika, więc się nie martwcie. <laughs> Na spokojnie. Albo trafi z dopiskiem, że po prostu wjazd tylko z napędem 4x4, dlatego że rzeczywiście ze zwykłym napędem, w sensie Ducatos widzieliście, jak sobie świetnie poradził w tym miejscu, więc tylko z napędem naprzód czy na tył lepiej chyba się tam nie pchać.
4x4.
Natomiast podejrzewam, że to nie pierwszy i nie ostatni raz, znaczy pierwszy to był, <laughs> ale nie ostatni raz, bo jednak ciągnie nas w takie dzikie miejsca i chcemy oglądać tutaj te wszystkie zakamarki na Sardynii, żeby znaleźć właśnie te wszystkie perełki do przewodnika. No i co? I tak naprawdę południe już mamy w dużej, bardzo dużej mierze zwiedzone. Mamy wrażenie, że naprawdę już wszędzie na południu byliśmy i zabieramy się za północ.
To wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie ślad po sobie w komentarzu. Możecie <laughs> dać znać, czy mieliście też taką sytuację, w której się zakopaliście. No i co? Widzimy się w kolejnym... Coś chcesz dodać?
A propos zakopania, tak, bo jeszcze dowiedzieliśmy się właśnie o bardzo fajnej grupie na Facebooku. Słuchajcie, jest coś takiego jak wklejka 4x4 się nazywa i naprawdę na tej grupie, z tego co już zdążyliśmy zaobserwować, co prawda po fakcie, ale już przynajmniej jesteśmy bogaci o tą wiedzę teraz, że na tej grupie jest mnóstwo takich świrów, którzy po prostu czekają na sytuację, aż w końcu ktoś się zakopie i oni będą mogli przyjechać i pomóc wam wyjechać, więc jeśli lubicie właśnie się zapuszczać w takie miejsca, to warto dołączyć do tej grupy.
Jak wiecie, zostało nam już 7000 subskrybentów do 100, więc jeżeli nie subskrybujecie, to będzie nam przemiło, jak zostawicie suba i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Until the end of time. We ain't going nowhere. We'll be standing right here until the end of time.